Here in my temple, here in my shrine, that you have forgotten. Here do you toil, that you might remember. Here you reclaim what fateless minds have stolen. Far from yourself, I grow ever nearer to you. Your eyes once were blinded. Now through me do you see. Your hands once were idle. Now through them do I speak. And when the world shall listen, and when the world shall see, and when the world remembers, that world will cease to be.
Hej, witajcie na kanale The Elder Scrolls Uniwersum. Nowy rok zaczniemy na spokojnie, albowiem dzisiaj opowiem wam o Miraaku, pierwszym smoczym dziecięciu. Serdecznie zapraszam. Miraak oryginalnie był smoczym kapłanem z ery meretycznej. Jego imię w języku smoków oznacza przewodnika wierności. Miraak był pierwszym smoczym dziecięciem, chociaż termin smocze dziecię nie był używany aż do czasów świętej Alesji, która była pierwszą odnotowaną w historii osobą, którą Akatosh pobłogosławił smoczą krwią. Jako smoczy kapłan Miraak rządził wyspą Solstheim, gdzie zbudowano poświęconą mu dużą świątynię. Miraak służył jako przywódca smoczego kultu i posiadał maskę smoczego kapłana nazwaną tak samo jak on, czyli Miraak, która została mu podarowana przez smoki. W pewnym momencie Miraak zaczął szukać nauk Hermaeusa Mory, demona wiedzy, i został jego czempionem. Hermaeus Mora nauczył Miraaka mocy naginania woli smoków. Wykorzystując tę wiedzę i swoją wrodzoną zdolność do pożerania dusz smoków, zwrócił się przeciwko swoim skrzydlatym władcom i zabił wielu z nich. Trzej smoczy kapłani, Ahzidal, Dukan i Zahkriisos, przyłączyli się do niego i stali się jego trzema najpotężniejszymi sługami, zwanymi kapłanami akolitami. Podczas Smoczej Wojny Hakon Jednooki i inni szukali Miraaka, rozpaczliwie poszukując silnego sojusznika w walce z Alduinem. Miraak, choć najwyraźniej pewny, że mógłby pokonać Alduina, gdyby zechciał, odmówił pomocy norskim bohaterom i pozostawił ludzkość samym sobie. W legendach Skalów Miraak opisywany jest jako zdrajca, który spiskował przeciwko smokom z Hermaeusem Morą. Inny smoczy kapłan, Vahlok, znany jako vahlok Strażnik przez Skalów, odkrył oszustwo Miraaka i stoczył z nim pojedynek tak okrutny i niszczycielski, że ówczesna wyspa Solstheim została oderwana od stałego lądu Skyrim. Vahlok pokonał Miraaka, a gdy ten szykował się do zadania zabójczego ciosu, Hermaeus Mora uratował swego czempiona. Smoki zrównały jego świątynię z ziemią i powierzyły Vahlokowi zadanie obserwowania Solstheim w poszukiwaniu oznak powrotu Miraaka. Słuch o Miraaku zaginął na wiele wieków. Najwyraźniej spędził cały ten czas w Apokryfie, królestwie w otchłani Hermaeusa Mory. I mimo że Miraak został tam uwięziony, to spędził cały ten czas na gromadzeniu wiedzy i mocy, którą później miał wykorzystać do uwolnienia się z okowów daedrycznego księcia wiedzy. Dopiero w dwieście pierwszym roku czwartej ery Miraak był w stanie użyć magicznych mocy do jawnego wpłynięcia na mieszkańców Solstheim i sprawił, że nieświadomie zaczęli pracować dla niego na wyspie, na przykład odbudowując jego świątynię. Pracowali również nad budową łuków wokół kamieni mocy na wyspie, które najwyraźniej miały pomóc w jego powrocie poprzez wykorzystanie energii kamieni rozsianych po całym Solstheim. Jak wiemy oczywiście z gry, plan Miraaka został zniweczony przez pojawienie się ostatniego smoczego dziecięcia. Kultyści Miraaka otrzymali zadanie wytropienia i zabicia naszego bohatera, którego okrzyknęli fałszywym smoczym dziecięciem. Ostatni Dovahkiin odpowiedział jednak na ten atak. Udał się do Solstheim, gdzie odnalazł i wykorzystał ukrytą wiedzę Hermaeusa Mory, aby udaremnić wysiłki Miraaka w przejęciu Tamriel. Następnie udał się do Apokryfu i zmierzył się z Miraakiem w walce. Kiedy stało się jasne, że Miraak przegra, Hermaeus Mora zadał mu śmiertelny cios, pozwalając jednocześnie ostatniemu smoczemu dziecięciu wchłonąć jego duszę. Wielu z Was pewnie nurtuje pytanie, jak wyglądał Miraak. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć, jak wyglądał, gdyż zaraz po jego śmierci wchłaniamy jego duszę, tak jak wcześniej robiliśmy to ze smokami, co kończy się spaleniem bądź wyparowaniem tkanek miękkich, zostaje po nim sam szkielet. Otóż postanowiłem sprawdzić to dla Was i pogrzebałem w plikach gry. Oto teraz wyświetla Wam się oblicze naszego pierwszego smoczego dziecięcia, Atmorczyka czystej krwi, Miraaka. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Zdaję sobie sprawę, że jest on dość krótki, jednak nie mamy zbyt wiele więcej informacji o Miraaku, które moglibyśmy Wam tutaj przekazać. Pierwszym obiecanym dużym materiałem w tym roku będzie materiał o Dwemerach, czyli krasnoludach. Spodziewajcie się go gdzieś w połowie stycznia. A póki co, jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Jak zwykle w opisie zostawiamy wszystkie przydatne linki, nie zapomnijcie zajrzeć na naszą stronę na Facebooku oraz do podcastu w Spotify. Na ten moment to wszystko. Niech dziewiątka ma Was w opiece. Trzymajcie się. Cześć.